Mariusz, duże gratulacje. Dzisiaj chyba tak naprawdę zrozumiałeś, co to jest MMA.
Tak jak już wcześniej mówiłem, jestem jeszcze żółtodziobem w tej dziedzinie. Jeszcze dużo, dużo muszę się nauczyć, ale z miesiąca na miesiąc idę cały czas do przodu i na pewno was nie zawiodę. Dojdę do Mistrzostwa Świata.
Nasz samuraj z Japonii dzisiaj pokazał wielkie serce tutaj, determinację, żeby wytrwać z tobą na pełnym dystansie.
Zgadza się. Liczyłem maksymalnie 2-3 minuty. Oczy postawiłem, jak druga runda była.
Powiedz, miałeś w tym pojedynku jakiś taki, nie wiem, moment, momencik może zwątpienia?
Momentami były, ale pomyślałem o moich rodzicach, że nie mogę ich zawieść. Powiedzieli: Mariusz, co ty robisz? Po co ci to? Ja powiedziałem, ja kocham wyzwania. I jak słyszą mnie teraz, pozdrawiam im i dziękuję, że mnie mimo to, mimo ich zakazów, dopingują mnie.
Duże brawa dla Mariusza, pozdrawiamy również rodziców. No przed tobą teraz kilkanaście zaledwie dni przerwy, podróż do Stanów Zjednoczonych, różnica czasowa. Twój organizm to wytrzyma, ja wiem, że jesteś duży albo bardzo duży, ale to jest duży wysiłek.
Zgadza się. Za 2 tygodnie walczę z dwukrotnym mistrzem świata UFC. Nie wiem, jak to będzie, ale będę walczył do końca.
Mariusz Pudzianowski, pięknie dziękuję, duże brawa dla naszego niepokonanego zawodnika.
Ja również dziękuję i dziękuję wam za tak liczne przybycie. I właśnie w momentach już zwątpienia dzisiaj w drugiej rundzie słyszałem was, Pudzian dawaj! I to mnie bardzo budowało. Dziękuję wam.
Pudzian dawaj i Pudzian dał radę.